Praca na konkurs Zuza LPS TV. Hej, hejka, jak tam? Spoko. A ty widziałeś je? Za mi ich. A mi to nie?
Fajne? Słucham. Wiesz, nie jest napisane słowo. Nie masz powiedzieć.
Widziałaś ją? Żal mi jej było na sam widok.
To dlaczego ja?
A wtedy?
No właśnie.
Widziałaś ją? Żal mi jej.
Dzień pokoju. Przepraszam. Dobrze. Dobrze.
Mi normalnie. O Jezu, ona jakaś, nie wiem, jest nienormalna.
Będę musiała wpisać to do dziennika. Przykro.
Żal mi Red Sweet Dance. Co ty gadasz? Angielskiego się nie uczyłeś, to spadaj. Okej.
Do widzenia.
Co robi?
Do widzenia.
Nie wiem.
Dobrze, to może zapisz notatkę.
Okej, dobra. Hej, hejka. Jak tam? Okej, jest. Fajnie. Dobra.
Już nie mogę tego wytrzymać.
Niezłe, nie?
Tak głośno tego mówić. Wiesz, jak to będzie potrzebne w przyszłości? Sami słucham.
Dobra. Ja już idę na lekcję.
Ale jakie powtórzenie? Tych rzeczy, które mieliśmy już na lekcjach.
Ja też. A co wy myślicie?
Czy powtórzenie?
Że to tak dobrze wam jest?
Nie. Tylko nie widziałam wcześniej.
Mi i żal jest.
No już dzięki. No dobra.
Hej, no cześć, jak tam? Super, Biona.
Przyjdzie.
Cos.
No dobrze. Już nie mogę tego wytrzymać.
Myślę, że się podobało. To była praca na konkurs Zuza LPS TV. Ten konkurs nazywał się LPS w szkolnej odsłonie. Myślę, że się podobało. Ciao!